Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. I P A Day w Polsce już się, jak widzicie, chyli ku końcowi. Zachód słońca, co prawda nie będzie zbyt malowniczy. E, w ogóle widzę, że tam jakiś chyba, nie wiem, czy to jakaś burza tam się zbiera, czy nie. E, w każdym razie zostało ostatnie piwo z serii I P A, e, is Dead z Brewdoga. Tym piwem jest Comet. E, I to jest ostatnia szansa, żeby jakoś się wyratował, e, e, BrewDog, bo póki co jestem raczej rozczarowany. Jakbym miał po tych piwach sądzić, to bym powiedział, że I P A is dead, rzeczywiście. Em, mam tutaj do porównania Comet I P A też z Hopfenstopfera. Co prawda to nie jest single hop, bo to jest triple hop. Hallertauer, Comet, Saphir i Taurus. No ale nazwany jest Comet I P A, czyli tamten Comet ma robić rob-, robotę. Czyli najpierw, e, najpierw jakby bez, bez sugerowania się, e, Comet z Brewdoga, a później porównanie z, z tym, z Cometem z Hopfenstopfera. Kapsel klasyczny brewdogowski, tyle że z czerwonym psem. Dobra. Barwa ładna, bursztynowa, chociaż zamglona. Białe owoce, no i niestety ta nuta Imperial I P A, Double I P A. Bardzo charakterystyczna. E, trochę przypalonego karmelu, trochę alkoholu. Spróbujmy. No jest nuta alkoholowa, wyraźna. Jest też goryczka. Chociaż też nieco alkoholowa w charakterze. No. No nie wyratowało się, no. To jest Imperial I P A i to z tych takich e, nieurywających niczego. Czyli jest solidny, jest ok, ale Ale to nie jest poziom, który, czego bym oczekiwał, tak? Imperial I P A czy Double I P A w wykonaniu Dogfisha, czy w wykonaniu e, Russian River to są piwa, które po prostu są mega pijalne, po prostu urywają dupę, tak? Tutaj nic nikomu nic nie urwie. Um, kwestia może tego, że no to nie, to nie jest piwo super świeże, zaraz po rozlewie. To, to na pewno działa na jego niekorzyść. Po drugie, mm, wydaje mi się, że tutaj jednak postanowiono nie robić takiego um, ortodoksyjnego West Coast I P A, czyli piwa bardzo jasnego, a właśnie ten i, e, i z Dogfisha ninety Minutes e, i, i Pliny the, the Elder z Russian River, jak, jak dobrze pamiętam. One są takimi West Coast I P A, Double West Coast I P A. To są piwa, które są oczywiście mocniejsze, ale to są piwa, które są bardzo jasne, bez karmelu, bez jakichś takich rzeczy. Spróbujmy tego e, Hallertauera. Tutaj kapsel e, z Bad Rappenau. Ja to piwo już piłem. Cieka- ale powiem szczerze, nie pamiętam. Pamiętam, że nam, zrobiło na mnie bardzo dobre wrażenie, ale nie pamiętam szczegółów. Nie pamiętam... E, nie pamiętam co, co konkretnie, czym ono mnie u, u, urzekło. Jakaś dzicz. Dobra. Jaśniejsze. Tego jeszcze nie graliśmy, jeszcze nie drugiego planu. <laughs> e, porównajcie barwę. Jaśniejsze. Minimalnie, ale cholera, może i nie. Nie, jest jaśniejsze. O, o, o dwa tony jaśniejsze. E, jest ten e, Hopfenstopfer Comet I P A. E, to jest sześć przecinek osiem procent alkoholu i Plato szesnaście, pięćdziesiąt pięć I B U. Więc takie powiedzmy klasyczne e, I P A. Mi się wydaje, że tu jest jakaś osiemnastka, ale kurde, nie dam sobie niczego za to uciąć. Spróbujmy. No, zupełnie inny aromat. Chociaż nie żeby jakiś taki super. Mdłe owoce, mdłe żółte owoce. Czyli nie cytrusy, ale jakieś takie, jakiś melon. Takie rzeczy. Trochę słód, e, też taki pilzneński. Nie ma alkoholowości, to jest duży plus.
A pije się lepiej, aczkolwiek goryczka jest niższa. No, Niemcy nie są znani z jakiejś, e, z jakiegoś takiego podejścia hardkorowego do goryczki, więc no też niczego nie urywa. Też ten aromat jest taki mdłe żółte owoce, taki, taki melon, no. I trochę słód. Słodowy. No tam był karmel, tu jest słód, także nie wiem, może dzisiaj nie mój dzień. <laughs> I P A Day jakoś nie, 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 nic mi nie podchodzi. To piwo ma datę przydatności do e, listopada dwa tysiące czternastego. Muszę, będę musiał zerknąć, co ja tam opowiadałem o tym piwie, jak piłem je w domu. Na pewno e, degustacja tutaj jest też obarczona pewnymi mankamentami, tak? E, obce zapachy, chociaż za bardzo ich tutaj nie ma, jakiejś <laughs> smażalni ry-, ryb tutaj nie ma. E, morze też jakoś strasznie nie pachnie, no ale sam fakt, że jest przewiew, jest wiatr i tak dalej. No ale ponieważ e, I P A Day zastał mnie w łebie, więc tutaj degustuję. Porównajmy. Hmm. Tutaj można się pomylić, że to w ogóle nie jest I P A. Natomiast tutaj bez wątpienia mamy aromat typowy dla Double I P A czy, czy Imperial I P A. Lekko cebulowy, lekko taki przyjemny, nie no przyjemny. Mimo tej cebuli, o której mówię, ale jest też, jest też coś innego oprócz, czyli takie białe owoce, to liczi takie charakterystyczne. E, natomiast tutaj jest taki żółty, bardzo dojrzały melon. Nie taki żółty rześki, bo czasem te białe owoce liczi to one mi się z melonem tak samo kojarzą, a jednak nie. To jest bardziej pijalne, ten Hopfenstopfer. Natomiast Comet z Brewdoga jest, jest bardziej charakterystyczny, bardziej charakterny bym nawet powiedział. No, jest wyż-, wyższa goryczka po prostu, nieco alkoholowa, to fakt, ale to smakuje na za mocne, jak na I P A, to smakuje jak za słabe i za mało nachmielone. No nic, wasze zdrowie.